Nie mam, kurwa, czterech kastratów na blisko, leży. Leży jeden. Prawo! Przejmuję to.
Dobra, dobra.
55 sekund, cover.
Coveruję. Walą się.
Ja się walę z zielonymi na grape.
To bring me, bring me, bring me.
To po mnie, tepaj. 1, 4, 7.
O kurwa, poczekaj, bo mam 3 na 1, a już walę się z nimi to tak średnio. Leży jeden. Ostatni mi został. No kurwa, przecież on to miał na głowie. Dobrze, że mam cheaty i szybko reloaduję. Leży trzech. Gdzie oni kurwa wysiedli?
Chyba pojechali.
Walkoksik, walkoksik.
Tak. O, są.
Gdzie? A widzę, no.
Wypierdolcie beczkę!
Pierdoliłem. Robię pierdolam drugą.
Wyjebałem ją.
Leży jeden, leży jeden.
Ja go wsadziłem, ty chuju.
Jeden.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden. O, leżę.
Ulica, ulica.
Leżysz?
No, leżę, dostałem przez krzaka.
Dobra, ja leżę też, ja też leżę.
Ja dostałem przez kurwa krzaka, czy jakiś budynek jebany.
No on może być odjebany, ale nikt nie mówi, że jest.
Oj, uważaj.
Leży.
Jaka ciota jebana, ja pierdolę.
Al?
Tak, ale chyba.
Kurwa leży. Chcecie polowego?
Co chcesz?
Polowego chcecie?
Czekaj, Zervu?
Zervu.
Zervu siema!
Siemano.
Zerwuski to jest chłopaki, mój idol. Kocham cię. Odcinek to jest?
Odcinek. Najebałeś mnie i będziesz na nim.
O, no i essa. Pozdrawiam wszystkich widzów z Subtiera 3.
O! No to nice, jak masz subtraczy, dzięki. Gdzie ty leżysz, Broken? A.
Na moście. Ja miałem łeb w dół, to nieźle.
Leży jeden.
Kurwa, co?
Prawo! Leży drugi.
Pięknie. Most.
Leży trzeci.
Zajebiście.
Ilu was było, młody?
Ty kurwa zjebana.
Czekaj, bo to widzowie są. Młody! Młody, ilu was było?
Trzech.
A.
Co kurwa?
Leży. Broken mat chyba.
Czyli na Discovery da się zarabiać.
Kurwa mać. Plecy mam. Leży drugi.
Dobra. Uwaga, te ziuty na niebiesko podchodzą.
A nie na zielono?
Nie, jeszcze na niebiesko te kurwy. W spodniach Bejpa. O, i zieloni jeszcze wejdą.
O, właśnie już napierdala do mnie ten niebieski. Leży.
Ole pizdę dostałem.
Pop, ale pizdę dostałem.
Leży kolejny.
<laughs> Praktycznie w jednym interiorze cały czas.
No tak. Kurwa, znowu ten niebieski kondom.
Chodź, Spencer.
Co?
Spencer, chodź. Nikt nie widzi, możemy się ruszać.
Leży jeden niebieski kondom.
Nie.
Chodź tu.
Leży drugi.
Dopiero będzie
Leży trzeci, ja pierdolę, jakie tabalugi. Cio.
Montuję, kurwa. Jutro mogę.
Jadą, morda.
Dobra.
Wjechali. Siemano, poddaj się. Dzieckiem jak ty mutacji nie masz, a do mnie dziecko mówisz. Leży dwóch.
Ej, pizdę.
Jadą, jadą, jadą.
Jeszcze jedzie coś.
Jadą. Leży.
Dobra, ładnie.
Trzymajcie ten zrzut.
Pizda. Idę na żądanie, dobra, spokojnie.
Dobra, ale ruszaj się, bo zaraz typy jadą. Jadą.
No zapraszam, kurwa.
Ja
Słuchajcie ich. Ten ci niebiescy. O, no ja się wyjebałem z górki. Nie mam, kurwa, czterech kastratów na blisko, leży.
Leży, leży.
Pięknie, kurwa, ślicznie. Za dużo nas, aż dwóch.
Znaczy, bo tak.
Trzech. O kurwa!
Co to kurwa? Leży pedał.
Leży. A, tego zrobiłeś, dobra.
Tak.
Uważaj, jedzie coś. Chyba.
Ty kurwa, Zervu, jak dajesz tego rewa, nie?
No nie no.
To daj mi też rewa.
Ej, to mój bro.
Że ja kurwa nikomu rewa teraz nie dałem.
Ale
Leżą! Znaczy góra, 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 góra.
Idę, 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 idę. A bro?
Kolejni, kolejni podjechali.
Kurwa, potknąłem się. Nie żyję chyba. No ja lecę z górki, gościu do mnie napierdala. Pomocy. Ja pierdolę!
Pomagam. Wyjebali mnie. Trójkę mnie zaczęli napierdalać.
Dobra. Ja wbiegam do góry.
Tego w różowych włosach i jeszcze jeden chyba czarny.
Dobra, ja się kitram, zaraz ich najebię. Znaczy kitram, biegam.
Poczekaj, oni się wyjebią, bo oni mają 1v1.
No to ja się wpierdalam.
Dobra, wyjebał go i masz do góry. Na górce masz jednego.
Widzę go. A to jest ten, z którym ja się napierdalałem.
Mhm.
Tylko ja spadłem z górki, kurwa. Dobra, czekaj.
Spokojnie.
Powiedz, jak stanie w miejscu.
Biega w kółko cały czas.
Widzę właśnie.
Ja zatkuje.
Tego dropu też nie widzę w ogóle.
Biega. No chuj wie, gdzie to jest. Nie widzę go, chyba zszedł z górki.
Mhm. Co ja to obiegam? No kurwa! Dobra. Wali się z kimś? Dobra, walimy się.
Nie widzę no.
Czy on jakiś kurwa nad pobudliga ogólnie?
A co Grapeseed?
Przed nami, no nie widzisz?
Ulica, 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 ulica. Już widzę, sorry.
Kurwa, że to nie weszło na blisko do lewej masz.
Dwójkę mam na sobie.
Leży jeden. Góra jest!
Śpika, śpika na dole.
Leży. Al.
G. Dojebanie. O to chodzi.
A ja tu czasami efekt killa nie mam.
Dobra bitka.
Co?
Co on powiedział? Do kogo bitka, kurwa?
Dobra bitka.
A, no dobra, dobra. <laughs> Nie, bez obrazy, ale twoja trochę tak się wydaje być.
No ja wiem. No bo jest trochę. Masz rację akurat. On cię w kosmos wyjebał.
Ziuta! Ciągnij kurwa fiuta!
Ej, nie ma, nie ma.
A co nie ma?
Ej, chuj.
Leży. No, można po szpitalu chyba dojechać.
Śpika, śpika.
Dobra, osłaniaj mnie.
Ja nie wiem.
Chuj to otwiera, <laughs> odciągnij go! Odciągnij tego ziuta, bo on to otwiera. Odciągnij go chuja, no. Wynieś go, wynieś go chuja. O kurwa. Leży. Ty, jeszcze tobie bym wyjebał swoją drogą.
On jakieś czarnochy bomby.
Ja też ich bombię.
Liśpika jeden.
Na blisko mam. Leży.
Jazda kurwa z nią.
Przejmuję to.
Dobra, dobra.
55 sekund, cover.
Coveruję. Staram się. Jeło pierdolone.
Jakiś ziutek pisze, że na godzie jestem, co jest kurwa?
Zlutuj mnie, bo nie mogę z pistoletem latać.
<laughs> Zaraz, bo skrzynkę kończę otwierać. Wygrałem!
Co?
Nic ziutek, skrzynkę sobie otwieram.
O, <laughs> to się do ciebie
Kizu, sorry, że mam kurwa goda.
Kizi.
Sorry.
Karczest.
Kizi.
Dobra.
Kiedy skrzynki?
Ty, Zervu.
Otwieram karczesta, co?
Bo Umciek to ci szybciej kurwa odpisze, bo do niego napisałem. Weź kurwa mu napisz, że ma skrzynkę dać o 22. O 22.
Właśnie, bo on skrzynki oddał.
No to ja będę
Ja wyjebałem sobie koksik, bo miałem jeden.
Dobra, dobra, nie, wyjebana.
Leży jeden.
Brawo.
Leży drugi.
No ja pizdę w pierwszym dostałem.
Dobra, to ja na niego fliki napierdalam.
Ej, ja już jestem.
Przegram to przegram. Nie, to nie.
Gdzie kurwa jestem? A, jestem, dobra. Biegnę do was.
Ale fliczki.
Ja cię kurwa lubię, Spencer.
No ja ciebie też.
Dobra, go im napisałem.
No bo ja jestem przyzwyczajony do Zetki, kurwa. Biegasz sobie z Zetki i przez krzaka mu wypierdalasz.
No wiem. Spencer, ja byłem już gotowy na odpowiedź, a ja ciebie nie, ty kurwa.
Nie no, ja jestem miły akurat. W sensie lubię się
Cio.
Wiem, Spencer.
powyzywać, ale... For fun.
Walimy się jak coś już, nie?
Przyszłem.
No ta.
Leży jeden.
Ale tubę dostał.
O, widzę jeden od kanałów idzie.
Leży drugi. Trzeci. Czwarty, opusta.
Leży jeden.
Nice.
Pierdolnięty zerwu jest.